Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny vlog. Moi drodzy, tytuł Spisek żarówkowy. Co to jest? Pewnie część osób sądzę, że przeważnie ci starsi albo ci, co interesują się właśnie spiskami, wiedzą już, o co chodzi. Jednak kieruję ten vlog również do osób dużo młodszych, które mogą nie wiedzieć, o co w tym chodzi. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, że kupujecie sobie sześć monitorów takich trzydziestocalowych, no mniej więcej jak ja mam, takich sześć, łączycie sobie je w taki wielki jeden ekran na całej ścianie. Siedzicie sobie zadowoleni, cudownie się gra, cudownie się filmy ogląda, cudownie się wszystko robi i w pewnym momencie te wszystkie monitory, tak powiedzmy po dwóch, trzech latach użytkowania, nagle wyłączają się w tym samym momencie. Zostały kupione oczywiście w tym samym momencie, w tym samym sklepie i w tym samym momencie po paru latach się wyłączają. Grzebiecie, o co tutaj może chodzić, tam szukając kabli, sprawdzając płytę główną, kartę graficzną, procesor, wszystko, nawet durne kable w ścianach. Nagle zanosicie te wszystkie monitory do sześciu różnych serwisów i każdy serwis z osobna mówi wam, że zepsuła się taka sama jedna część. Jak to jest możliwe? Tak mniej więcej w skrócie działa spisek żarówkowy. To nie jest nowa rzecz, moi drodzy. To nie jest nowy wynalazek, czy nowy pomysł sklepów, czy jakichś chińskich, koreańskich, japońskich firm. To jest pomysł sprzed blisko, no można powiedzieć, blisko stu lat, wymyślony na zachodzie, chyba jak się nie mylę w Stanach Zjednoczonych albo gdzieś w Europie. Był to pomysł, który miał na celu mm, sztucznie sprawiać, że produkty się psują. Tak, sztucznie sprawiać, że produkty psują się przedwcześnie. Na przykład zrobione są z nieodpowiednich materiałów albo specjalnie zostały tak zaprogramowane, tak zbudowane, żeby miały określoną długość użytkowania. Ja ostatnio sam się na tym przejechałem, może nie przejechałem, przekonałem. Oczywiście się dałem radę po prostu zauważyć, że coś jest nie tak i wybrałem inny produkt, chociaż nie wiem, czy bym dobrze zrobił kupując tamten czy ten. Jednak po prostu kupiłem inny. Jaka była sytuacja, moi drodzy? Poszedłem do sklepu budowlanego, były mi potrzebne trochę rzeczy budowlanych, że tak ujmę, i na kartonie wiertarki znalazłem napis, że przewidywany czas użytkowania pięć tysięcy godzin, czy coś takiego tam, około pięciu tysięcy. Co jest? Tak patrzę, kurde, pięć tysięcy godzin, przecież to nie jest tak długo, ale o co w tym chodzi? Że przewidywany czas użytkowania. I coraz częściej takie coś zaczynam znajdować, również jak buduję teraz trzeci komputer, może inaczej, drugi komputer po prostu zmieniam i ulepszam, To zacząłem kupować do niego komponenty, prawda? I patrzę tam w opisach tych komponentów, że przewidywany czas użytkowania, nie wiem, czy to dokładnie tak było nazwane, ale mniej więcej tymi słowami tam pisało na przykład pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy godzin. Moi drodzy, coraz częściej zaczyna nas to dotykać, co zostało opracowane dawno, dawno, ta, dawno temu w związku z żarówkami. Czy ja jestem zwolennikiem jakichś teorii spiskowych, skoro mówię o spisku żarówkowym? Moi drodzy, nie. Ja naprawdę mam w dupie wszystkie teorie spiskowe, ja wolę żyć nieświadomie, a szczęśliwie, jednak ta rzecz po prostu zaczyna mnie coraz częściej dotykać. Jak tylko coś kupię, to bardzo często ta rzecz, która oryginalnie została przemyślana jakby te kilkadziesiąt, blisko sto lat temu, to jest sprawa dotycząca żarówek. Wówczas parę firm zachodnich produkujących żarówki wpadło na taki pomysł, żeby się dogadać i sprawić, żeby te wszystkie żarówki tych wszystkich firm psuły się w tym samym momencie, żeby wszyscy mieli jednakowe zyski, żeby wszyscy byli szczęśliwi, a żeby konsumenci kupowali jak najwięcej tych produktów oraz coraz częściej, mimo to, że te firmy opracowały żarówki, które mogłyby świecić przez kilkanaście lat i to by było standardem, to jednak tak nie uczyniono z prostego powodu, bo firmy raz, że traciłyby na tym, mało osób kupowałoby te żarówki, dwa, że pracownicy nie mieliby pracy, prawda, bo nie mieliby co produkować oraz za co produkować. Dlatego te firmy ustaliły, że żarówki będą świecić dokładnie tysiąc godzin. Tak mniej więcej można nazwać ten spisek żarówkowy. Jeżeli ktoś się tym tematem interesuje, to może sobie obejrzeć filmy dokumentalne czy poczytać różnego rodzaju artykuły w sieci na ten temat. Jednak to, co kiedyś traktowano jako spisek, jako rzecz, w którą nie warto wierzyć, bo jest spiskiem, prawda? Bo jest jakąś teorią, dzisiaj zaczyna się ziszczać i zauważcie, jak produkujemy, inaczej, jak kupujemy i zużywamy produkty. One są tworzone w taki sposób, że bardzo często na przykład firma Apple jest o to oskarżana, prawda, że nie da się u nich wymienić czegokolwiek. Żeby cokolwiek wymienić w zepsutym modelu, trzeba go kupić ponownie. Albo na przykład baterie nie są kompatybilne z innymi modelami, albo nie ma modeli zastępczych. Coraz częściej też jest tak to tworzone, że wprowadzane są specjalne chipy czy oprogramowanie nawet do różnych telefonów, do maszyn, do wszystkiego, które sprawdzają oryginalność podzespołów. Jeżeli jakiś podzespół nie jest oryginalny, to ta rzecz nie będzie działać. Jednak to jest jeszcze fair, prawda, bo bronimy swojego produktu, bronimy swojego produktu, żeby nikt nie robił nam podrabianych części do nich, ale co innego jest wtedy, kiedy kupujemy, to był akurat bardzo znany przykład, kupujemy drukarkę i ona przestaje drukować, dlatego że pewien chip po użyciu drukarki dziesięć tysięcy razy każe tej drukarce się wyłączać albo coś w tym stylu, no to już nie jest okej, prawda? I takie rzeczy zaczynają nas dotykać coraz częściej, jednak nie tylko nie tylko techniczne takie spiski zaczynają nas dotykać. Moi drodzy, jeszcze osiemdziesiąt lat temu, gdybyście powiedzieli jakiemuś człowiekowi, prawda, że za osiemdziesiąt lat wysypiska śmieci, takich totalnych odpadków codziennego użytku będą zajmować powierzchnię małych państw, to ten człowiek te osiemdziesiąt lat temu by was wyśmiał, sądząc, że wie, wie, wierzycie w jakieś teorie bajkowe, spiskowe i tak dalej. Dzisiaj to jest faktem. I również dzisiaj zaczyna być faktem właśnie to, że produkty tworzone są specjalnie po to, żeby się psuły. Ja mam w domu trochę różnych produktów sprzed kilkudziesięciu lat, sprzed kilkunastu lat, które działają do dzisiaj. Moi drodzy, w kinie domowym mam głośniki, które pamiętają jeszcze dobre czasy Związku Sowieckiego, radzieckiego czy tam sowieckiego, nieważne. I te głośniki działają do dzisiaj. Tymczasem telefon komórkowy, jaki kupiłem dwa lata temu, już się rozsypał. To znaczy padła w nim bateria, padł w nim ekran. Oczywiście w tym stylu, że on musiał się zepsuć przed czasem, nie mógł być na długie, długie lata. Chociaż taki pomysł kontrolowanego psucia się przedmiotów nie jest pomysłem nowym, jak mówiłem, prawda? Moi drodzy, przykład Berlina. Czy widzieliście kiedyś zdjęcie Berlina z dużej wysokości, czy tam satelitarne, czy z kosmosu, bla, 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 inaczej? Czy widzieliście takie zdjęcie? Ja zamieszczam je teraz na ekranie, jeżeli ktoś tego vloga gdzieś tam słucha w tle, to to zdjęcie jest teraz widoczne. Przedstawia Berlin, nie wiem z których lat, ale widać jedną zasadniczą rzecz. Z lewej strony jest jaśniejszy, z prawej strony jest troszeczkę taki bardziej kremowy, żółty. Jak myślicie czemu? Bowiem w Berlinie Zachodnim używano żarówek zachodnich firm, typowo różnych amerykańskich, zachodnich ogółem, prawda? Tymczasem w Berlinie Wschodnim oraz w całych Niemczech Wschodnich em, używano żarówek, że tak powiem, sowieckich, prawda? Radzieckich, no wiecie co mam na myśli. I tą różnicę widać do, do dzisiaj. Tą różnicę widać do dzisiaj. Wyobraźcie sobie, że te żarówki zachodnie były wymieniane wielokrotnie razy częściej niż żarówki sowieckie, bo one nie były tym, no znaczy sowieckie, no, prawda? Były wymieniane dużo rzadziej. Nie trudno się domyślić czemu, bowiem w krajach wschodnich nie było tego systemu, który miał na celu zużywanie produktów szybciej. Moi drodzy, nie tylko to zaczyna nas do, dotykać. Teraz to się ziszcza, że produkujemy rzeczy, które mają się zniszczyć. Telefony, komórki, na przykład telewizory są produkowane specjalnie w taki sposób, że jeżeli są postawione mm, gdzieś, gdzie jest nasłonecznienie, to psują się niesamowicie razy szybciej niż gdyby stały w cieniu. Tak są stworzone, że po prostu niewielka różnica temperatury, na przykład na matrycy, spowoduje, że telewizor nie będzie już do użytku. Nie wiem, czy wiecie, tak jest. Jednak zaczyna nas dotykać coś innego również. Moi drodzy, za lat kilkanaście, kilkadziesiąt, może bez przesady, za lat około dwadzieścia, Przewiduję, że już nie tylko będziemy uzależnieni od kupowania towarów nowych, znaczy może takich, które się szybko zużywają, ale będziemy też uzależnieni biologicznie. Co mam na myśli? Już dzisiaj widzę takich ludzi, e, którzy w, za przeproszeniem wpierdalają kilotony, dosłownie kilotony jakichś pigułek, suplementów diety, tableteczek z magnezem, bo kawa niby wypłukuje magnez i tak dalej. I oni to wpieprzają. I znam ludzi, którzy, którym jak to się zabierze na jakiś czas, to oni się źle czują, oni po prostu im się łapy telepią. To jest może bez przesady, ale wstępnie jak do tego, co będzie za kilkanaście lat. Już dzisiaj udowadnia się niektórym firmom e, farmaceutycznym czy produkującym żywność, że dodają środki, które nie są zabronione, ale które w niewielkim, delikatnym stopniu mm, uzależniają swoich mm, konsumentów od tych produktów, prawda? Od, nie, od niektórych leków, mm, od niektórej żywności i po prostu oni się czują rozdrażnieni, czują się źle i ich psychika zaczyna tak się programować, żeby kupować ten produkt coraz częściej. Niestety tak sądzę, że tak będzie w ciągu najbliższych kilkunastu lat, że będziemy po prostu przez chciwe firmy, to nie jest teoria spiskowa, moi drodzy, dzisiaj to może brzmieć jak teoria spiskowa, ale ja sądzę, że to będzie standardem w ciągu najbliższych lat, bowiem niestety chciwość ludzka nie ma żadnych granic. Absolutnie nie ma żadnych granic. Więc wydaje mi się, że coś takiego jak uzależnienia ludzi od leków, od suplementów diety, od jedzenia wręcz, będzie standardem. Już dzisiaj są ludzie, którzy są uzależnieni od Coca-Coli albo od innych środków, bo po prostu nie mogą bez nich żyć. Jeżeli chodzi o takie produkty materialne, jak ten przykład żarówki, prawda? Bardzo często się z tym spotykałem, a mam też rzeczy, które pracują do dzisiaj. Mam Nokię trzydzieści trzy dziesięć, tą, która potrafi zniszczyć niby świat i ona działa do dzisiaj. Mimo że z niej nie korzystam, to działa bez żadnego problemu. Mam też masę innych rzeczy, które działają do dzisiaj. I moi drodzy, czy spotkaliście się już z czymś takim, że jakiś produkt został sztucznie uszkodzony? Tutaj pamiętajcie, jest pewna różnica między brakiem dbałości o jakiś produkt i rzucaniem nim i tak dalej, a produktem, który, e, który po oddaniu do oficjalnego serwisu, e, oficjalny serwis stwierdza, że i tak musisz kupić nowy. Czy spotkaliście się z czymś takim? Co sądzicie na ten temat? Jak mówiłem na początku, możecie sobie przejrzeć dokument mm, właśnie o takim tytule jak tytuł vloga, prawda? E, u góry, możecie sobie go obejrzeć, on gdzieś tam pewnie w sieci się przewija e, i obejrzeć go do końca, bo on nie tylko prezentuje to, jak produkty są tworzone po to, żeby się psuły wcześniej, albo żeby były umyślnie zepsute, umyślnie uszkodzone. Coraz częściej tego się nie da o, omijać. Wiele osób mówi, no to stwórzmy urząd, który zajmuje się kontrolą produktów, ich jakości i tak dalej.
Na krótką metę to by działało. No krótką metę by to działało, żeby móc jakiś produkt przetestować fizycznie, ale co jeżeli produkt objęty jest prawami autorskimi, na przykład ma jakieś oprogramowanie, jakieś oprogramowanie, którego nie da się sprawdzić, nie da się zbadać, zobaczyć, czy ono działa poprawnie, czy nie uszkadza sprzętu. Tego się nie da sprawdzić, do tego potrzebne byłyby miliardy takich instytucji, czy może bez przesady, no setki, tysiące takich instytucji, które badałyby to na każdym kroku. Tego się nie da zrobić, więc wydaje mi się, że przed takim sztucznym postarzaniem produktów i ich sztucznym niszczeniem przedwcześnie nie da się w żaden sposób uchronić. Będziemy musieli się na to zgodzić. I moi drodzy, na sam koniec tego vloga powiem wam wprost. Nie zabije nas apokalipsa, nie zabije nas yy, najazd obcych z kosmosu, nie zabiją nas wojny, zabije nas po prostu ludzka chciwość, która z każdym mm, stuleciem jest coraz większa, coraz większa, coraz większa. Tym bardziej, kiedy ta technologia rośnie, kiedy ilość ludzi na Ziemi rośnie, to sposób, w jaki są oni wykorzystywani, oszukiwani dla zysku po prostu, zaczyna być przerażająca. Niedługo, jak mówiłem, będziemy już powoli uzależniani od jedzenia oraz od leków. Mam nadzieję, że tego nie dożyję. Cóż, to by było na tyle w tym vlogu. No i cóż, tyle. Dzięki za wysłuchanie, za obejrzenie.